6 czerwca w ogrodzie Biblioteki Głównej w Kozienicach zorganizowano piknik rodzinny ze Stefkiem Burczymuchą. Co to znaczy? To znaczy, że tego dnia na dzieci, ale też na ich opiekunów i rodziców czekało w placówce wiele atrakcji. Zgromadzonych powitała dyrektor biblioteki Elżbieta Stąpur, życząc wszystkim wspaniałej zabawy. Dla przybyłych przygotowano wiele atrakcji. Promowano też czytelnictwo i patronkę 2022 roku, którą jest Maria Konopnicka. W końcu Stefek Burczymucha w haśle tegorocznej imprezy pojawił się nie bez powodu. O przygodach tego urwisa przypomnieli swoim młodszym kolegom uczniowie Liceum Ogólnokształcącego w Kozienicach. Opowiedzieli też dzieciom o zagrożeniach czyhających na nie w sieci oraz o tym, jak aktywnie i ciekawie można spędzać czas bez komputera. Po tej krótkiej, ale jakże ważnej lekcji przyszedł czas na ogłoszenie wyników konkursów zorganizowanych przez placówkę. Wyłoniono i nagrodzono najlepszych czytelników wśród dzieci i dorosłych, nagrodzono autorów najładniejszych zakładek do książek oraz autorów najpiękniejszych rysunków ukazujących ich ulubione miejsca do czytania. W trakcie pikniku dzieci miały też okazję wziąć udział w różnych grach i zabawach, własnoręcznie stworzyć festynowe przypinki, spróbować wypieków serwowanych przez babeczki z pieprzem i solą, czyli przedstawicielki koła gospodyń wiejskich z Nowej Wsi. Przygotować zakładkę do książki metodą origami, czy stworzyć kolorowe kwiaty z bibuły pod bacznym okiem klubowiczek z koła robótek ręcznych Niteczka. Była też okazja zagrać w koło fortuny, zobaczyć, jak z balonów powstają różne zwierzątka, wykonać sobie brokatowy tatuaż. Było też coś dla miłośników robotyki, dmuchańce i zjeżdżalnie, a także stoiska, przy których powstawały kolorowe bańki mydlane czy wielkoformatowe rysunki. Piknik rodzinny zrealizowano w ramach projektu Ej, wy dziadki, czy wy wiecie, jak bywało niegdyś w świecie, Konopnicka niesztampowo. Organizatorami wydarzenia byli Gmina Kozienice i Biblioteka Publiczna. Patronat honorowy nad imprezą objęli burmistrz Piotr Kozłowski, starosta Krzysztof Wolski i Muzeum Karykatury imienia Eryka Lipińskiego.